Co to jest depresja sezonowa?
Nazywam się Kinga Mucha, jestem psychologiem, psychoterapeutą. W swojej pracy często spotykam osoby cierpiące na depresję. W języku polskim depresję, słowo depresja przyjęło się na określenie obniżenia nastroju. Tymczasem w rzeczywistości jest tak, że rozróżniamy dwie formy depresji. Depresję kliniczną, która jest głęboką formą depresji i wymaga leczenia psychoterapeutycznego, oraz depresję sezonową, czyli obniżenie nastroju, którego zazwyczaj doświadczamy w sezonie jesienno-zimowym. Co ma na to wpływ? Obniżająca się temperatura, szarość i burość, jaka towarzyszy jesiennym dniom, częste opady deszczu, zmienna pogoda sprawia, że preferujemy zostać w domu i trudno nam myśleć o tym, że moglibyśmy wyjść na zewnątrz. Ta pogoda, te warunki przyczyniają się do większej bierności, która również wpływa na obniżenie naszego nastroju.
Jak zapobiec depresji sezonowej?
Zazwyczaj jest tak, że obniżony nastrój ma taką tendencję do rozlewania się na, na wszystko, co robimy, o czym myślimy. Ważne byłoby skupienie się na tu i teraz. Co to znaczy? Próba odnalezienia radości w drobnych, prostych czynnościach dnia codziennego. Z pewnością każdy z nas ma czynności, sprawy, osoby, które dobrze na niego wpływają. Warto o tym pomyśleć, zwłaszcza podczas jesiennej aury. Sprawienie sobie drobnej przyjemności, przeczytanie ulubionej książki, spotkanie się z osobą, która ma na nas dobry wpływ, miła rozmowa, wypicie gorącej czekolady w dobrym towarzystwie, ale przede wszystkim wyjście z domu może przyczynić się do tego, że nasz nastrój ulegnie poprawie. Warto również pomyśleć o dostarczeniu sobie większej ilości światła, gdyż niedobór światła również negatywnie wpływa na nasze samopoczucie. Można to zrobić na różne sposoby, na przykład myśląc o dostarczeniu sobie większej ilości światła, zmiany oświetlenia w domu, albo jeśli ktoś tego światła bardzo potrzebuje, pójście do solarium. To, co mogłoby pomóc w podniesieniu obniżonego nastroju, to również kolory, których tak brakuje w czasie jesiennych, szarych dni. Kluczowym wydaje się również zapewnienie naszemu ciału ruchu w bardzo różnych formach.
Rola ruchu w zapobieganiu depresji jesiennej.
Jeżeli umysł wpływa na ciało negatywnie, Widzimy napięcie albo brak napięcia. Możemy odwrócić troszkę sytuację i spróbować przez ciało ożywić troszkę umysł, dobierając zabiegi, które będą dawać przyjemność, takie jak masaż, poprawiać krążenie, czyli wyjście chociażby z domu na spacer, bądź dobrana aktywność, tak żeby ona była dla nas akceptowalna, jeżeli chodzi o intensywność, no i sprawiała radość. Chciałbym przestrzec, że nie ma co czekać na radykalne poprawienie nastroju, siedząc w domu, gdzie ciało się nie rusza. Po prostu czasem trzeba wyjść, troszkę na siłę może za pierwszym razem i zobaczyć, jakie będą efekty. Dobrać sobie aktywność do wieku, do swoich możliwości, czy to będzie spacer, czy to będzie bieg. Krążenie się poprawi, zaczną się wydzielać endorfiny, organizm się rozgrzeje. Czasami nam się nie chce wyjść z domu samemu, można więc się umówić z kolegą, z koleżanką na zajęcia grupowe. Obok aktywnych form spędzania czasu są też pewne formy bierne, bardzo przyjemne, ale też wpływające pozytywnie na nastrój. Może być to masaż wykonany przez masażystę. Można zrobić to w zaciszu domowym. Można pójść na basen, na hydromasaż, można posiedzieć troszkę w saunie. Są to zabiegi dostarczające nam endorfin, poprawiające krążenie, rozgrzewające i wpływające doskonale na nasz jesienno-zimowy nastrój. Myślę, że takie jednorazowe wyjście może poprawić nasz nastrój nawet na kilka dni. Dobrze byłoby tą aktywność podejmować około trzech razy w tygodniu.
Jeśli Państwa obniżony nastrój się przedłuża i zaproponowane wcześniej sposoby nie przyniosą oczekiwanego rezultatu, wówczas być może jest to znak, że warto udać się na konsultację do specjalisty.